Witam wszystkich. Dziś jesteśmy w Katedrze Kryminologii z profesorem Krzysztofem Krajewskim. Będziemy rozmawiać na temat polityki narkotykowej w Polsce. Profesor Krzysztof Krajewski jest autorem książki Sens i bezsens prohibicji. Jedną z jej głównych tez jest to, że świat wolny od narkotyków nie istnieje. Dlaczego pan tak sądzi?
Bo różne substancje psychoaktywne towarzyszyły ludzkości od zarania dziejów. Oczywiście w mniejszym lub większym zakresie, natężeniu, ale jest to fenomen, który jest znany każdej w gruncie rzeczy kulturze.
A czy w polskiej także?
Oczywiście jak najbardziej polskiej czy europejskiej szerzej, taką najbardziej powszechnie używaną substancją psychoaktywną, która jest substancją pod wieloma względami bardzo groźną w gruncie rzeczy, jest alkohol. To jest coś, co w naszej cywilizacji, tak zwanej zachodniej, a więc w Europie, w Ameryce Północnej, jest czymś powszechnie używanym i to jest, można powiedzieć, nasza kulturowo substancja psychoaktywna. Natomiast inne kultury tworzyły, wynajdywały, odkrywały inne substancje, które z kolei w naszej kulturze nie funkcjonowały, no, chociażby właśnie opium, które jest, przecież ma swój rodowód w Azji, czy kokaina, czy różne pochodne krzewu koka, które z kolei w Ameryce Południowej funkcjonują od zawsze.
Polak używa kokainy, używa grzybów halucynogennych, to czy on jest, że tak powiem, predystynowany do tego, żeby te substancje używać, czy może jednak przeniesienie tych substancji na grunt kultury polskiej jakieś problemy stwarza?
Na pewno. Oczywiście, ponieważ te substancje, które są tradycyjnymi substancjami używanymi w jakiejś kulturze, tak jak alkohol w kulturze europejskiej, mówi się o nich bardzo często, że są substancjami kulturowo zintegrowanymi, to znaczy istnieją pewne normy, pewne wzory używania tych substancji, które mają między innymi za zadanie redukcję pewnych negatywnych konsekwencji.
jakie te substancje mogą wywoływać i to dotyczy pewnych norm i wzorów dotyczących przede wszystkim tego, kto, ile, w jakich okolicznościach, w jakim celu może używać. Polska może akurat ze względu na pewne wzory używania alkoholu nie jest tego najlepszym przykładem, ale nawet w Polsce takie formalne czy nieformalne normy dotyczące spożywania alkoholu istnieją.
Niektórzy na przykład twierdzą, hip-hopowcy albo fani muzyki reggae, że oni sobie świetnie radzą z marihuaną. Oni mają swoje wzorce, wiedzą, kiedy palić, całą muzykę pod wpływem tego tworzą, nawet znają te pojęcia religijne z kultury rastafariańskiej. Być może w tych grupach jakaś kulturowa integracja też się odbywa.
Ja nie mogę tego absolutnie wykluczyć, natomiast ja byłbym ostrożny z wyciąganiem zbyt daleko idących wniosków w oparciu o wypowiedzi, że tak powiem, samych zainteresowanych, bo to na pewno nie jest perspektywa zewnętrzna, którą my możemy traktować. Oczywiście intersubiektywne wrażenia są też ważne, ale powinno się to weryfikować jednak w inny sposób i w jakiś sposób stwierdzać, czy to, co na przykład właśnie te grupy, o których pan tutaj wspomniał, mówią, czy to rzeczywiście odpowiada rzeczywistości, czy oni tylko i wyłącznie mają takie wrażenie, im się tak zdaje, a naprawdę jest zupełnie co innego, że się ten problem.
Jak ten problem należałoby uświadomić użytkownikom na przykład konopi indyjskiej? Czy takim sposobem, dobrym sposobem jest karanie ich za to, czy może są jakieś inne metody?
Nie, nie wydaje mi się. To znaczy, to jest oczywiście bardzo złożona sprawa. Natomiast ja bym powiedział tak, że oczywiście karanie jakiś tam wpływ, jakąś rolę może odgrywać, ale ja mam wrażenie, że przede wszystkim powinna tutaj odgrywać rolę pewna wiedza, to znaczy inaczej mówiąc informacja przekazywana użytkownikowi w miarę możliwości zobiektywizowana, rzetelna. Oczywiście cały problem, to znaczy związana z tym, jakie niebezpieczeństwa i jakie negatywne konsekwencje mogą się z używaniem takich substancji łączyć, co oczywiście jest o tyle zawsze problematyczną sprawą, że to jest zawsze tylko i wyłącznie pewne prawdopodobieństwo i pewne ryzyko. To nigdy nie jest tak, że jeżeli coś robisz, używając jakiś rodzaj narkotyków, to konsekwencje tego będą na pewno takie a takie. Mogą być różne te konsekwencje, mogą być rzeczywiście dramatyczne, a może się zdarzyć tak, że nie będzie żadnych prawie konsekwencji. My natomiast doskonale wiemy, że są substancje, z którymi łączy się większe ryzyko i są substancje, z którymi łączy się mniejsze ryzyko.
Marihuanę zaliczyć do której?
Powszechny pogląd dzisiaj jest taki, że produkty cannabis, konopi indyjskich, te przetwory, w szczególności marihuana, są raczej tymi produktami, z którymi wiąże się mniejsze ryzyko, co podkreślam, nie oznacza, że tego ryzyka nie ma w ogóle.
Mhm. Gdyby porównać ryzyko, które się wiąże z produktami cannabis, do ryzyka, które się wiąże z alkoholem, zna pan jakieś opracowania naukowe, które by o tym coś mówiły?
To znaczy ja tu mogę oczywiście tylko i wyłącznie relacjonować, bo nie jestem w tym zakresie specjalistą, nie jestem ani farmakologiem, ani toksykologiem, więc w związku z tym to nie jest moja specjalność, ale oczywiście takich opracowań, które próbują skalować jakoś to niebezpieczeństwo, które z substancjami psychoaktywnymi jest związane, jest dzisiaj sporo. Oczywiście jednym z najbardziej znanych powszechnie jest taka seria dwóch czy trzech publikacji bardzo znanego brytyjskiego psychofarmakologa profesora Davida Nutta.
Mhm.
No i tam w bardzo wyraźny sposób, to była dość duża zgodność tych ekspertów, wynik był dość jednoznacznie wskazujący, że to niebezpieczeństwo jest tak naprawdę jedno z najwyższych, jeżeli nie najwyższe, właśnie w przypadku alkoholu. Po alkoholu na drugim miejscu była heroina, ale cannabis znajdował się mniej więcej gdzieś w środku tej skali, a więc w każdym razie w porównaniu do alkoholu był substancją o wiele, wiele mniej niebezpieczną. To jest generalna różnica zawsze między substancjami legalnymi a nielegalnymi. Nawet jeżeli w tym badaniu ten element, ten problem uwzględniano, no to i tak bardzo wyraźnie okazywało się, że legalna substancja jest gorsza pod wieloma względami niż wiele nielegalnych substancji.
Postulaty, jak można byłoby zmienić prawo narkotykowe tak, żeby szkodliwość substancji, czy też ich ryzyko wynikała tylko i wyłącznie z ich farmakologii, a nie z reakcji społecznej na nie.
Mhm. No, to znaczy oczywiście teoretycznie rzecz biorąc najbardziej konsekwentnym i daleko posuniętym takim postulatem, który właśnie miałby całe to odium nielegalności zdjąć z substancji psychoaktywnych, wszystkich albo niektórych, no jest legalizacja. Więc wiadomo, że musiałby być to jakiś system reglamentacyjny, który by określał warunki dostępu i oczywiście najprostsze, jakie można sobie wyobrazić, to wiek, miejsce, okoliczności, czas i inne tego typu rzeczy. Z tym, że powiedzmy sobie szczerze, w tej chwili Pomimo że czasami mówi się generalnie o legalizacji narkotyków, to wydaje mi się, że szanse na to, żeby ktokolwiek rzeczywiście próbował przeforsować na przykład legalizację heroiny czy kokainy, raczej są niewielkie i zresztą trzeba sobie powiedzieć, a konopie indyjskie to jest osobna zupełnie sprawa właśnie ze względu na to, że to jest coś, co na pewno właśnie ze względu na ten relatywnie niższy niż w przypadku w stosunku do tak zwanych twardych narkotyków stopień ryzyka, jaki jest związany z używaniem tej substancji, no można w rozsądny sposób na ten temat dyskutować.
A konopi indyjskich?
No, w ojczyźnie systemu prohibicyjnego, czyli w Stanach Zjednoczonych, w ostatnich latach no, sporo, że tak powiem, w tym zakresie zaczęło się dziać, łącznie właśnie z wprowadzeniem w kilku stanach no, systemu reglamentacyjnego, w którym w zasadzie osoby powyżej pewnego wieku, 21 lat, mają prawo do nabywania w określonym okresie czasu określonej ilości cannabis. Są też podmioty, które mają prawo legalnie uprawiać konopie, sprzedawać, prowadzić sklepy. To wszystko jest opodatkowane, kontrolowane,
I to jest na cele rekreacyjne.
ale to jest w celach rekreacyjnych czysto i
I słyszał pan, żeby poziom szkód wynikających z używania cannabis w tych stanach USA wzrósł?
na razie nie ma na ten temat żadnych jednoznacznych danych, bym powiedział. Przynajmniej ja ich nie znam. To jest kwestia w gruncie rzeczy 2, 2,5 roku, więc to jest za krótko, żeby jakieś efekty było widać, bo oczywiście cała ta reforma była opracowywana w ten sposób, żeby ten legalny rynek cannabis był konkurencyjny w stosunku do rynku nielegalnego, to znaczy, żeby ceny ukształtowały się, uwzględniając akcyzę i inne podatki, na takim poziomie, żeby nie opłacało się mimo wszystko kupować na czarnym rynku. I tutaj z tego, co ja się orientuję, są dość sprzeczne doniesienia, różnie to bywa po prostu. Są w niektórych tych stanach rzeczywiście są dane przemawiające za tym, że ten czarny rynek się kurczy rzeczywiście, ale nie we wszystkich, więc to musi od jakichś okoliczności zależeć po prostu.
W Polsce w 2011 roku wszedł artykuł 62a ustawy pozwalający pod pewnymi warunkami umorzyć postępowanie o posiadanie. To jest, z tego co mi jest wiadome, chyba najlepsza forma łagodzenia odpowiedzialności karnej. Wiem, że pan profesor starał się doprecyzować pewne przesłanki zawarte w tym artykule, przede wszystkim poprzez określenie, jaka to jest ilość nieznaczna. Skąd w ogóle ten pomysł i potrzeba, żeby dać to dookreślić? Ja tylko jeszcze powiem, że te wytyczne pana profesora poszły do prokuratury.
Tak, to znaczy jest to... Znaczy tutaj są dwie szkoły, że tak powiem, jeżeli chodzi o to, jak prawnicy to nazywają, znamię ocenne nieznacznej ilości. I za każdym z nich przemawiają pewne racjonalne argumenty. Niektórzy twierdzą, że lepiej jest zostawić tak, jak jest, żeby to za każdym razem prokurator mógł decydować, czy to jest ilość nieznaczna, czy znaczna, żeby to była kwestia jego oceny. No bo taki system jest relatywnie elastyczny. Tylko on oczywiście zakłada, że prokuratorzy są w miarę samodzielni w swoich działaniach i że nie oglądają się bez przerwy, czy góra im to zaakceptuje tak zwana, czy też nie, prawda? Niestety w Polsce i dawniej nie było to zjawisko w prokuraturze powszechne, no a dzisiaj to chyba zanikło już kompletnie, można sobie to jasno i wyraźnie powiedzieć. Natomiast ten system z wartościami granicznymi ma na pewno pewną zaletę z punktu widzenia, nazwijmy sobie to, gwarancyjnego i pewnej spójności stosowania tych przepisów, bo jest pewna wskazówka dla organów prokuratury, które powinny do tego się dostosowywać, no i w związku z tym nie będzie tak, czy nie powinno być tak, że dla jednego prokuratora 5 gramów to będzie maksimum dla ilości nieznacznej cannabis, a dla innego 20 gramów. Prokurator, widząc, że ma taką granicę wskazaną, nie będzie się obawiał podejmować decyzji, bo dopóki takiej granicy nie ma, to on nie wie, czy mu wolno, czy nie wolno.
Ale rozumiem, że w chwili obecnej w polskim ustawodawstwie nie jest to element, który da te wytyczne, tak?
Nie. Nie jest to element obowiązującego systemu prawnego. To, co znalazło się w tym komentarzu, który ja na prośbę Polskiej Sieci Polityki Narkotykowej przygotowałem, no to jest w pewnym sensie, no można powiedzieć, moja autorska propozycja, aczkolwiek właśnie autorska na tyle, na ile.
Na czym się pan opierał, jeżeli można wiedzieć?
Ja nie wymyśliłem tych wartości granicznych, one zostały po prostu przejęte z ustawodawstwa Republiki Czeskiej. Inaczej mówiąc, wykorzystałem tam tą tabelę, którą swojego czasu, ale w formalny sposób wprowadzili Czesi do swojego ustawodawstwa. No, wykorzystałem to z kilku względów, bo oczywiście można było równie dobrze sięgnąć do takich tabel, które w wielu krajach związkowych, w Niemczech istnieją, czy w innych krajach, no ale Czechy, no to jest nasz sąsiad, zbliżony pod wieloma względami Kraj słowiański również, mający podobną historię problemów narkotykowych co Polska, a więc nie taki jak kraje zachodnie, które o wiele dłużej się z tymi problemami borykają. No i dla prokuratora jest bardzo często ważny jakikolwiek punkt zaczepienia. Wielu prokuratorów nie za bardzo nawet jest w stanie sobie wyobrazić, co to jest ta nieznaczna ilość, czym się tu kierować. Jakiś punkt zaczepienia, jakaś wskazówka może być tutaj bardzo ważna i w tym sensie niektórzy z nich uważali, że to jest pomocne, aczkolwiek, tak jak mówię, w formalnej mocy wiążącej te wytyczne i ta tabelka nie miały żadnej. To był tak jak każdy inny komentarz do przepisów prawa przez prawników pisany. Oczywiście był w pewnym momencie pomysł, w momencie, kiedy w 2011 roku wchodziła w grę ta nowelizacja i ten przepis artykułu 62a, żeby w uzgodnieniu z ministrem, z prokuratorem ówczesnym generalnym Seremetem, zaproponować mu wprowadzenie, do czego ustawa ówczesna o prokuraturze jak najbardziej go upoważniała, wprowadzenie takich wytycznych, ale prokuratora generalnego dla prokuratorów, nie bezwzględnie wiążących, ale pewnych właśnie wskazówek.
Ja rozumiem, że teraz ich nie ma cały czas.
Nie no, bo nawet wtedy okazało się, że nikt w gruncie rzeczy ani w prokuraturze generalnej, ani w Ministerstwie Sprawiedliwości nie był zainteresowany z jakichś powodów wprowadzeniem w bardziej sformalizowany sposób tego typu wytycznych.
Czyli ewentualne próby poluzowania polityki narkotykowej rozbijają się, tak ja teraz wnoszę, o wolę polityczną.
Wie pan, czy to jest, no, trzeba prawdopodobnie powiedzieć tak, no, wola polityczna, albo może nawet czasami, to zależy, wie pan, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, bo to może być brak woli politycznej do tego, żeby coś zmienić, to znaczy pozytywnej woli. Do tej pory praktycznie rzecz biorąc, a mija rok właśnie od zmiany rządu w Polsce, jeżeli chodzi o politykę narkotykową, w zasadzie żadnych wyraźnych sygnałów ani w jedną, ani w drugą stronę nie było.
Mhm.
Mam wrażenie, że póki co przynajmniej zdaje się to nie być jakimś jednoznacznym priorytetem Ministerstwa Sprawiedliwości czy rządu jako całości. Jeżeli to tym priorytetem mogą być przede wszystkim dopalacze i nowe substancje psychoaktywne. Natomiast te tradycyjne narkotyki jakby troszeczkę zeszły na dalszy plan. Tym bardziej zresztą, że rzeczywiście można na podstawie pewnych danych epidemiologicznych odnieść wrażenie, że to nie jest jakiś narastający, nabrzmiewający problem. Natomiast wokół...
Czyli nawet powrót do tego, co było przed rokiem 2000. Ja przypomnę, że przed rokiem 2000 posiadanie narkotyków w nieznacznej ilości na własny użytek nie było karane. Na chwilę obecną, według pana opinii, raczej jest mało prawdopodobne.
Nie, no to znaczy, wie pan, no, umówmy się co do jednego. Prawdopodobieństwo, żeby Ministerstwo Sprawiedliwości wystąpiło z taką inicjatywą, jest zerowe. Prawdopodobieństwo, żeby być może w Sejmie, może ktoś z taką inicjatywą, jakaś grupa posłów na przykład wystąpić, ale żeby to znalazło większość sejmową, poparcie większości sejmowej, to też wydaje mi się, że to jest, no, nie powiem, że nieprawdopodobne, ale bardzo mało prawdopodobne. Ja bym nie oczekiwał tutaj jakichś zmian. Ja bym powiedział, że dobrze będzie, jeżeli nie nastąpią zmiany na gorsze.
I chyba wypadałoby tym dosyć pesymistycznym z perspektywy tego, co być może chcieliby usłyszeć użytkownicy portalu Cannabis News, zakończyć.